Proszę Państwa, znajdujemy się właśnie w zabytkowym wagonie zbudowanym w roku 82 w zakładach Hipolita Cegielskiego w Poznaniu, a w roku 2009 zmodernizowanym przez bydgoską PESę. W takich to wagonach już za czasów cesarza Franciszka Józefa jeżdżono na terenie całej habsburskiej monarchii. Z pewnością jednak za czasów cesarskich nie walały się tam takie butelki z wodą jak tutaj. Cóż my jednak w takim wagonie mamy? Oprócz wejścia po obu stronach na starożytną korbę, mamy tutaj pionowe zawiasy, czyli elementy ozdobne i miejsca na rowery. Tutaj zaś jest taki mały lufcik, przez który żandarm cesarsko-austriacki lub pruski może dozorować cały wagon. Łazienka zaś wykonana jest w prostym niemieckim stylu, bardzo funkcjonalnym i bardzo korzystnym. Takie wagony, mimo wieku, wciąż są fenomenalnym środkiem transportu. Pozdrawiamy pana Roberta.